Sie- Siemano, z tej strony Gato Pato i dzisiaj nagrywamy tier listę z Ama z FNAFa. I mamy taką y, od S do G. G to najniższe, a S to jest najwyższe. Mm, I może być trochę źle, ale nie dam rady inaczej. Dobra, zaczynamy od tej, to nie wiem, to jest chyba Plusza Baby i nawet nie wiem, co to jest, więc ląduje na G. Bonnie z FNAFa chyba jedynki. Yy, tak, z FNAFa jedynki. Leci na B, bo ciągle mi przed drzwiami stawał. Golden Freddy na C. Też nie jest zbytnio fajny. Bonnie z FNAFa dwójki jest nawet w miarę. Takim, e, nie chcę mówić, ale nigdy nie gram w FNAFa tego, tylko oglądałem, jak na przykład Chucken gra, więc nie wiem, jak on działa, więc tutaj le, poleci na D. Ta, tak samo jak Boniacz, bo on nie jest upierdliwy. O, ona idzie na F, nie lubię jej. Chica, nawet nie wiem, co ona robiła, więc idzie na, ale była fajna. Ten jest, leci. Ten go nigdy nie spotkałam. Puppet. Le... Puppet leci na C. Y... Ten tylko nie wiem, jak on, oni się nazywają. Taka Chica z dwójki, taka mm, sper, sper, serwis. Leci, poleci na F. Go nie wiem. J J. Nie nawet jak ona działa. Ona była upierdliwa w Sister Location. Nie. Ona była w... To już będę gadać głupoty, to mi poprawcie komentarz. Okej. Okay. Chyba kolej balon śmieci tu będą lądować. Foksiak z FNAFa jedynki i FNAFa dwójki lecą tutaj. Skalitej to... Nie, tego. Czekaj, my lecimy skalową, więc dobrze.
Taką. Leci tego. Palni śmieci to na początek. O, o, ten Helpy idzie na S K. Nie no, Helpy idzie przed ten. A, o, pan śmieci idzie. Oczywiście, że na G. No, nie wiem, co to jest. To jest jakaś... Nie wiem, idzie na G. To też idzie na G. Przepraszam, nie będę mówić. Pluszak Baby Balloon Boy idzie na G. Endoszkielety. O, one są fajne i idą na D. E, Freddy tego idzie na C. Od skali lepszej niż Puppet. Ym, to to jest. A to jest ten ze FNAFa dwójki. On leci na... Też. Nie, on leci na niższy, on leci na D. Springtrap. Yy, E. Z, te shadowy wszystkie. Te lecą tu Phone Guy. Phone Guy idzie na B. Wszystkie te shadowy, jak mówiłam, są B. Okej. Okay. Spark Service Freddy leci na C. Y, Okej. O, kolejny, kolejny. O, te są moje wkurzajki. O, teraz idziemy na postać, której nie lubię. Yy, nie, on jeszcze był spoko. Bonnie też był spoko i Chica była spoko. I Foxy był spoko. Ich nie lubię. On jest nawet spoko, bo rzadko się pojawia. Yy, Plusztrap. Też na C. Z FNAFa czwórki. Mamy tych i nigdy nie widziałam, więc idą na E. Go też na E. Pan śmieci. Tak. I Mary Puppet, nie wiem, jak on się nazywa. Puppet z FNAFa czwórki. Mogę tak. Idzie na F, bo też go lubię. E, teraz Sister Location. A potem będzie Pizzeria Simulator. E, jak ona się nazywa? Coś tam, ale ona jest fajna, bo trzeba napisać LOL. E, baby.
Baby, baby. Nie lubię baby. Ona idzie na E. Ona idzie na E. O, przepraszam. F, F. Ich lubię, więc on idzie na C. Yy, nie lubię. Nie. N R też nie lubię. Nie. O, oni idą na... No, ja ich lubię. Oni idą na to samo. Teraz y, Cherry Simulator. Sorry, bo dużo mogę nie lubić. To dla was będzie smutno, bo niektórzy wy lubicie, a ja nie lubię. Okej. Okay. Simulator. Ona się nazywa, ona idzie na... Się zawsze jej bałam. On... Nie, on idzie na... No ja się ich boję, to tak bałam kiedyś. E... O, tak. Helpy już chyba dawałam, no Helpy go dawałam, tylko nie będę już drugi raz. Czekajcie, to powtórką idzie. O, ich akurat lubię. Tych o wszystkich. Nie, o tych. O tych. O, on był mega spoczko. On idzie tylko, nie. Pyk, pyk. Okej. Okay. Jego, no Boże, nie, jego tylko, jego mega lubię. Okay. Skalowo, tako, tako. Hoksiaki. Go tak średnio, go zostawię gdzieś tu. I tak i go też idzie tu. Jezus Maria. Jak on, jak on się nazywa? Powiedz mi. O Jezu, ja postawiłem gdzieś. On tu. Nie wiem, jak on się nazywa. On leci na B. Nie, on leci na D. O, on leci na F, on... Gówniak. O, balon świeci. Go lubię akurat. To była chyba taka minigierka. A oni lecą tutaj.
Boże święty. Yy, przypomniał mi się taki filmik. Um, nie wiem. Leci no też. E, są mini pluszaki. Wszystkie te mini pluszaki. Ten pluszak był. Ten pluszak. To też nie wiem, co to jest. O! Ja lubię. Ona jest fajna. O! Też lubię. I go też. To jest moja skala. Nie, na co nie patrzę na dole, bo tam to, to. Jest, są powtórki, no, powtórki. To jest moja skala. Pewnie każdy by sobie inaczej to ułożył. Ja zaraz wam będzie jeszcze jeden tylko z Poppy Playtime zaraz odcinek. I tak ono. Co? Tyle bym powiedziała. Mm, Aj, wpadajcie do, na mój kanał Ryzykotów. No. Życie. Fuelo. Czekajcie.